Witamy Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym tutaj w Hali Mistrzów. Tematem no oczywiście jest zapowiedź rozpoczęcia zmagań naszej koszykarskiej drużyny. W briefingu uczestniczy prezydent Włocławka pan Krzysztof Kukucki.
Dzień dobry.
Pan Łukasz Pszczółkowski, prezes zarządu klubu.
Dzień dobry Państwu.
Trener, pierwszy trener Anwilu Włocławek Grzegorz Kożan.
Dzień dobry.
Oraz kapitan drużyny Anwilu Włocławek Michał Michalak.
Dzień dobry.
Proszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, chociaż tu przy reprezentancie Polski, jak stoję, to oczywiście serce bije dużo mocniej, no i widać tą różnicę nawet wzrostu między nami. Ale spotkaliśmy się dlatego, żeby przekazać dobre wiadomości tak naprawdę. Na początku sezonu, nowego sezonu mamy kilka dobrych wiadomości. Dla mnie osobiście, jako dla człowieka włocławkocentrycznego, najlepszą wiadomością to jest fakt, że mieszkaniec Włocławka, osoba tak naprawdę zawsze z Włocławkiem związana, stoi za sterami włocławskiego klubu od strony sportowej. Trener Kożan w tym roku jako pierwszy trener będzie prowadził nasz zespół. Ale oczywiście, żeby ten zespół mógł trener Kożan prowadzić, no, pracę domową musiał wykonać prezes Łukasz Pszczółkowski. Ta praca polegała przede wszystkim na zbudowaniu odpowiedniego budżetu na przyszły rok. Pewnie pan prezes o tym powie trochę więcej. Ja chcę tylko zwrócić uwagę na to, że deklaracje nasze, które złożyłem jeszcze w obecności prezesa w ubiegłym roku, zostały wypełnione. To znaczy z budżetu miasta na klub koszykówki Włocławek, na Anwil Włocławek przeznaczyliśmy 30% więcej niż w ubiegłym sezonie. To jest bardzo ważne, dlatego że nasza duma, mówię o Anwilu, jest organizacją, która jest zbudowana na silnych filarach. To są cztery naprawdę silne filary. To od 30 lat zakłady chemiczne Anwil S.A. To oczywiście zaangażowanie kibiców Włocławka, za które i całego regionu włocławskiego, za które bardzo mocno dziękuję, dlatego że jesteśmy wyjątkową drużyną nie tylko jeżeli chodzi o koszykówkę, ale w ogóle o gry zespołowe w naszym kraju. Przypomnę, 3000 sprzedanych karnetów i kolejki do biletów na poszczególne spotkania. Więc to świadczy o tym, że ten filar w postaci zaangażowania również finansowego kibiców koszykówki jest bardzo duży. Trzeci filar, miasto, o którym powiedziałem, tutaj nasze zaangażowanie rok do roku wzrosło o 30%. I czwarty filar, nie mniej ważny, to są sponsorzy, którzy z sezonu na sezon tak naprawdę się odmeldowują. To znaczy oni co roku, mówię o tych tak zwanych mniejszych, ale wcale nie mniej ważnych sponsorach, którzy prowadzą biznesy we Włocławku, prowadzą biznesy w naszym kraju i są związani emocjonalnie z naszym klubem, a to też się przejawia w ich zaangażowanie finansowe. To wszystko sprawia, że naprawdę organizacja, jaką jest Klub Koszykówki Włocławek, jest bardzo zdrową organizacją pod względem przygotowania pozasportowym. Więc pan trener ma spokój, może skupić się na kwestiach sportowych i myślę, że taki podział zadań jest podziałem odpowiednim. To znaczy ja, tak jak mówiłem, nie wtrącam się absolutnie w sferę sportową. Pan prezes wie, że jak trzeba wspierać zespół od strony organizacyjnej, to jestem do dyspozycji i faktycznie przećwiczyliśmy to w ubiegłym sezonie i tutaj znowu gorące podziękowania dla Anwilu SA, dla zakładów chemicznych, które mają może trochę gorszy czas, mówię o zakładach chemicznych, niż do tego przywykliśmy, ale odpowiedzialnie, naprawdę bardzo odpowiedzialnie tutaj i prezes, i cała ta organizacja zaangażowała się w to, żeby koszykówki absolutnie nie zostawiać samym sobie. Stąd też, jak wiecie Państwo, większe zaangażowanie Polskiego Koncernu Naftowego Orlen SA w naszą drużynę. Więc tak jak powiedziałem, no tutaj akurat ta chwila próby, którą mieliśmy w poprzednim sezonie, wydaje się, że wspólnie, bo to nigdy nie jest zadanie dla jednej osoby, to jest zawsze gra zespołowa i akurat w tym meczu przywieźliśmy zwycięstwo i bardzo się, bardzo się z tego cieszę. Osobiście jeszcze raz powtórzę, jako kibic Anwilu Włocławek, jako osoba włocławkocentryczna, bardzo mocno trzymam kciuki za sukces naszej drużyny w tym sezonie, bo to też będzie sukces Włocławka poprzez naszego trenera Grzegorza Kożana.
Panie prezesie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Widać na załączonym obrazku, że praca prezydenta jest trudniejsza niż praca koszykarzy, bo koszykarze skończyli trening, a pan prezydent jeszcze mówił, więc tutaj duże ukłony dla pana prezydenta, ale nie za to, że mówi, tylko za to, że działa. Drodzy Państwo, ja też chciałbym podziękować w imieniu całej organizacji, w imieniu klubu, w imieniu tego również pionu sportowego za wkład miasta, które które bardzo nas wspiera, jest jednym z tych czterech filarów, o których wspomniał pan prezydent. I mogę ogłosić, że po raz pierwszy w historii ten wkład miasta Włocławek, finansowy wkład miasta Włocławek w działalność klubu to ponad 3 miliony złotych. Po raz pierwszy taką symboliczną kwotę przekroczyliśmy na rok 2025. Bardzo za to dziękujemy. Oczywiście zawsze potrzeby są większe, więc będziemy się uśmiechać i będziemy motywować panu prezydentowi, że warto nawet jeszcze bardziej wspierać nasz klub. Ja wspomnę tutaj dzisiaj tylko o tym, że ekwiwalent reklamowy, który wygenerowaliśmy dla miasta Włocławek za ubiegły sezon, to 26 milionów złotych, czyli mniej więcej każda złotówka wydana na klub zwraca się 9 czy nawet niemal dziesięciokrotnie. Bardzo nas to cieszy. To też jest rekord w ogóle w skali kraju, mimo że nie graliśmy w finale, nad czym oczywiście sportowo bardzo ubolewamy. To myślę, że miasto promowaliśmy dobrze, bo żadne inne miasto w tym kraju, również te, które grały w finale, nie wygenerowały takiego ekwiwalentu reklamowego. To świadczy, że oddajemy do dyspozycji miasta najlepsze ekspozycje reklamowe. Staramy się jak najlepiej spełniać oczekiwania te, które mamy zapisane w umowach dotacyjnych, w umowach promocyjnych, którą tą właśnie ostatnio umowę promocyjną podpisaliśmy, także myślę, że i miasto świetnie się wywiązuje, za co jeszcze raz dziękuję z roli właściciela, współwłaściciela klubu, mecenasa klubu, ale i my dokładamy tą cegiełkę od siebie, żeby dobrze ten klub i to miasto reprezentować w Polsce i za granicą. Bardzo za to panu prezydentowi dziękuję. Tak jak pan prezydent wspomniał, te środki pomagają nam przede wszystkim, bo to jest nasz największy koszt w budowie solidnej drużyny z roku na rok. Coraz więcej środków przeznaczamy na budowę zespołu. Ja myślę, że to widać po składzie Anwilu Włocławek na ten sezon. Za chwilę zaczynamy wielkie emocje tutaj w Hali Mistrzów. Zachęcam do przychodzenia na nasze mecze. Jeśli ktoś nie ma karnetu, pan prezydent wspomniał o 3000 sprzedanych karnetów, ale są też możliwe do nabycia bilety, bo taką pulę cały czas też zostawiliśmy, zamykając na 3000 tą sprzedaż karnetów, można powiedzieć brzydko, uniemożliwiając przekroczenie jakieś znaczące tej granicy. To sprawia, że są nadal do nabycia bilety już na najbliższy mecz. Wszyscy wiemy, co się działo w Baszkimi, jak przyjęli nas tamtejsi miejscowi kibice. Liczymy na to, że we Włocławku będzie równie gorąco. Bilety można nabyć w informacji turystycznej, można będzie nabyć przed meczem w kasach Hali Mistrzów, można nabyć też za pomocą internetu, strona abilet.pl, także każdy, kto zechce przyjść na ten mecz, kto zechce dołożyć swoją cegiełkę do tego, żebyśmy grali przez cały rok w europejskich pucharach, będzie mógł to uczynić, do czego gorąco razem z panem prezydentem zachęcamy. Myślę, że to będzie świetne widowisko sportowe, o czym pewnie za chwilę trener z zawodnikiem, z Michałem opowiedzą, bo po to jesteśmy, żeby dostarczać państwu tych sportowych emocji. Dziękuję.
Panie trenerze, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować Panu Prezydentowi za miłe wprowadzenie. Ostatnie doniesienia prasowe, wywiad z Panem Prezydentem, który odczytałem. Jest to bardzo dla mnie miła sprawa jako włocławianin, że czuję tak duże wsparcie ze strony miasta i ze strony i w postaci Pana Prezydenta, który tutaj bardzo mocno to wszystko wspiera. Jest to naprawdę rewelacyjna sprawa. Jako włocławianin, jako osoba urodzona tutaj, jestem bardzo dumny z tego, że miasto w tak dużej kwocie wspiera ten klub i pomaga nam wszystkim, żebyśmy mogli się cieszyć z wydarzeń sportowych, które dzieją się tutaj na tej arenie, która jest za nami. Panie prezydencie, bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wynik sportowy będzie razem szedł z tym wsparciem od pana prezydenta i będziemy szli do przodu. Dziękuję.
Trzymam za słowo.
Panie Michale, bardzo proszę.
Witam serdecznie. Z mojej perspektywy jako zawodnika cieszę się, że jestem już trzeci sezon w klubie z Włocławka, w Anwilu. Ten sezon rozpocznę jako kapitan drużyny i dziękuję za tą odpowiedzialność trenerowi, a jednocześnie mając na względzie moje doświadczenia, grałem w kilku klubach zarówno w Polsce, jak i w Europie, coś co mówię w sumie prywatnie w rozmowach z innymi zawodnikami, że uważam, że Anwil na tle europejskim jest świetną organizacją, zarówno pod kątem organizacyjnym, sportowym, jak i finansowym i nie mamy się czego wstydzić, ale też możemy być dumni z tego i to też widzą zawodnicy zagraniczni, którzy do nas przyjeżdżają. I jednocześnie to tak moja obserwacja jest to, że każdy z nas, zawodników przyjeżdżając tutaj, wie, po co i o co gra, bo mamy wsparcie kibiców, mamy wsparcie miasta, klub jest świetnie zorganizowany i na każdym meczu przy pełnej publiczności mówi się o tej presji na wynik, ale uważam, że to jest jako sportowiec poczucie tego, że wiemy, dlaczego tu jesteśmy, wiemy, po co chcemy grać, wiemy, że chcemy wygrywać i to jest coś, co w wielu miejscach nie jest nawet w połowie na takim poziomie jak tutaj we Włocławku. I mając to na uwadze, wiem, że ten kolejny sezon jesteśmy zbudowani po to, żeby walczyć o najwyższe cele i też ja jako kapitan tej drużyny czuję tą odpowiedzialność i będziemy walczyć o to, żeby w tym roku ten ubiegłoroczny wynik zdecydowanie poprawić i osłodzić sobie namacalnym sukcesem. <laughs> Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania? To mamy jeszcze taki symboliczny gest.
Szanowni Państwo, dużo było mowy o tym, jak finansowo i organizacyjnie wspiera nas miasto Włocławek, ale prezydent wspiera nas również swoim gardłem, dlatego chcielibyśmy mu za to podziękować, jako kibicowi numer 1 przekazać taką koszulkę.
No, akurat z tym kibicowaniem to powiem, że ja mam silną konkurencję w postaci żony pana Michała, która, <laughs> tak, <laughs> która akurat na naszej trybunie kibicuje bardzo mocno i jest zaangażowana bardzo w to, co się dzieje na boisku.
Żonie była dumna.
Więc no, mam nadzieję, że no, ta koszulka nie sprawi, że albo inaczej, obiecuję, że mnie zmotywuje, żebym w tej rywalizacji przynajmniej nie odstawał od żony pana Michała.
Czy jakieś pytania jeszcze?
Pięknie.
Odstawimy mikrofon, jakieś pamiątkowe zdjęcie możemy z panem prezydentem?
A może jeszcze dopowiem, bo zdradzę rąbek tajemnicy, bo jak mocno związane jest miasto z koszykówką naszą, jak mocno koszykówka wrasta tak naprawdę korzeniami w różne sfery naszego życia, to namacalnym przykładem jest Jakub Steinwald, który po 12 latach wrócił do Włocławka, ale na tym uchodźstwie jak był, to pełnił funkcję asystenta i kierownika jednej z drużyn, która rywalizowała z Anwilem Włocławek. Więc widać, że ta koszykówka nie tylko tutaj w hali mistrzów, ale również w Urzędzie Miasta coraz mocniej się zakorzenia i to dobrze, bo jest coś w tym, że koszykówka we Włocławku to jest jak religia, a o stojącym przede mną Krzysztofie Szaradowskim nawet nie muszę wspominać, bo każdy doskonale wie, że Krzysztof Szaradowski od ponad 20 lat, 22 lat jest głosem Anwilu Włocławek, najpierw w radio, a teraz też w radio Rottweilery, ale też na YouTubie można Krzysztofa usłyszeć i świetnie przekazuje te emocje, które są na parkiecie dla tych, którzy no, nie mogą ich obserwować w obrazkach. A myślę, że barwny głos Krzysztofa te obrazy pięknie przekazuje. Więc naprawdę koszykówka jest we Włocławku na każdym kroku i mam nadzieję, że tych miejsc związanych z koszykówką będzie więcej, bo tak jak już mówiłem właśnie wspomnianym przez pana trenera wywiadzie, planujemy i mam nadzieję, że nam się, to znaczy na 90 parę procent od 1 stycznia, o, przepraszam, od 1 września przyszłego roku we Włocławku ruszy Szkoła Mistrzostwa Sportowego i mam nadzieję, że koszykówka będzie tą jedną z wiodących dyscyplin, która będzie w tej Szkole Mistrzostwa Sportowego realizowana niedaleko od Hali Mistrzów, bo w Zespole Szkół Samochodowych ten cały kompleks sportowy chcemy wykorzystać również do tego, żeby młodzież zarażać takim podejściem mistrzowskim do sportu. Zresztą zdaje się, że też będziemy musieli jako organizacja mieć drużynę, więc myślę, że to się wszystko pięknie ze sobą łączy i niech tak właśnie będzie. Bardzo dziękuję za tą koszulkę, jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Dziękuję bardzo.